Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Telewizja Pozytywna. Zapraszam dzisiaj do poznania Wszechświata. Zaczęło się od tego, że praczłowiek obserwował niebo. Albowiem tego nie musiał się już uczyć. Z nieba pochodziły wszelkie błogosławieństwa i wszelkie nieszczęścia. Człowiek był znany, zdany na łaskę i niełaskę klimatu, pogody, która przecież również miała swoje źródło w niebie.
To też obserwował niebo z fascynacją i z nadzieją, że znajdzie kiedyś odpowiedź na wszystkie nurtujące go pytania. Początkowo człowiek zauważył zmiany związane z jasnością i z ciemnością. Było to dla niego na początku bardzo niezrozumiałe, ale potem zrozumiał, że kiedy świeci słońce, panuje dzień, a kiedy słońce zachodzi i pojawia się księżyc, będzie ciemność i będzie noc. Potem zauważył, że zawsze słońce wschodzi od strony wschodniej, a zachodzi na zachodzie. W Egipcie W Egipcie miasto dla żywych buduje się po stronie wschodniej, a y, grobowce faraonów, który, którzy schodzą już do świata zmarłych, buduje się, czy budowało się po zachodniej stronie. I y, inne istotne poznania przyniosły obserwację, że słońce wprawdzie wschodzi na wschodzie, a zachodzi na zachodzie, jednakże nie zawsze w tym samym miejscu. Człowiek zauważył, że y, z tym wiąże się ochłodzenie klimatu, kiedy mają nadejść dni chłodniejsze. W krajach śródziemnomorskich, skąd wywodzi się cała nasza kultura, niebo było jasne, błękitne i oprócz słońca nie dało się na nim nic zauważyć. Dopiero ciemne niebo pokazało ludziom piękne, nieznane gwiazdy. Trzeba zwrócić się więc ku niebu nocnemu. A cóż ono ofiarowało? Ano ofiarowało bardzo wiele. Świecące obrazy, które się poruszały, które obracały się wokół siebie, jak na przykład gwiazdozbiory wokół bieguna północnego. Obrazy czy grupy gwiazd, które wschodziły i zachodziły. W tym samym wypadku można było dokonywać o wiele dokładniejszych rozróżnień. Na nocnym niebie, które fascynowało ludzi, zwłaszcza jedna gwiazda rzucała się w oczy. A może to nie była gwiazda? To był księżyc, a księżyc nie jest gwiazdą. Księżyc odbija światło gwiazdy, która świeci dla nas najjaśniej, odbija światło słońca. Z księżycem człowiek szybko poczuł się związany, albowiem idealnie odbijał on na niebie ludzkie życie na ziemi. Jego wzloty, upadki, stawanie się i przemijanie. Kiedy księżyc umierał, a nastawał nów, wtedy człowiek wiedział, że na trzeci dzień księżyc pojawi się ponownie, że księżyc zmartwychwstanie. Tak więc w końcu stał się on wielkim symbolem nadziei, symbolem życia. Księżyc przynosił człowiekowi jeszcze większy cud, mianowicie jego fazy dawały się mierzyć. Od pełni do kolejnej pełni przemijało tyle nocy, ile wynosiła trzykrotna liczba palców u rąk. Trzykrotna liczba palców dłoni ludzkich. Trzydzieści nocy potrzebował księżyc, aby przejść od pełni do pełni, od nowiu do nowiu. I po pierwszej mierze czasu odkrytej na niebie niebawem przyszła druga. Wkrótce potem człowiek odkrył, że musi przeminąć dokładnie dwanaście razy po trzydzieści nocy, a więc dwanaście obiegów księżyca, zanim słońce ponownie wzejdzie na wschodzie, dokładnie w tym samym miejscu. I człowiek nauczył się liczyć, nauczył się określać miesiące, miesiące i nauczył się określać lata. Cztery potem roku łatwo było nazwać i popełniano wtedy podstawowy błąd, który jeszcze dziś sprawia kłopot astrologom. W gruncie rzeczy kiedyś nie był to błąd, lecz konsekwencja, którą dopiero później zinterpretowano w fałszywy sposób i tak pozostało do dziś. Mianowicie praczłowiek nie oznaczał dwunastu odcinków roku słonecznego liczbami, jak to dzisiaj robią bardzo często przyrodnicy, lecz nadawał im obrazowe nazwy, czyli stosował określone orbity Słońca, ściślej gwiazdozbiorów, które nocami obserwował na niebie w zmieniających się porach roku. Człowiek mianowicie rzutował pewne obrazy na grupy gwiazd i niebo było dla tego człowieka mapą, było obrazem, które przenosił jak na książkę. I niebo dało się czytać, obrazy na niebie dały się czytać. Była księgą z obrazami, a nie podręcznikiem do nauki rachunków, jak to dzisiaj jest i jak to dzisiaj widzą astronomowie. Najpierw więc, to jest ważne, były gwiazdozbiory, które człowiek przenosił swe wyobrażenie, na które człowiek przenosił swe wyobrażenia, obrazy swojej psyche. W końcu ludzie byli w stanie prześledzić drogę Słońca przez pory roku. Początkowo eh, naukę o gwiazdach tworzyli Egipcjanie właśnie, którzy wypatrywali Syriusza, a z Syriuszem już wiązały się eh, wylewy Nilu, ponieważ kiedy pojawiał się Syriusz na niebie, wtedy Egipcjanie wiedzieli, że będzie pora wyla- wylewania Nilu, a to z kolei wiązało się z życiem Egiptu. Właśnie ten Nil, nawadnianie pól. Najpiękniejsze opowieści tworzyli Babilończycy, którzy budowali piękne tarasy, by móc obserwować niebo, a potem Grecy. Prawie cała konstelacja gwiazd jest księgą mitologii greckiej. Dawne em, religie, na przykład słowiańskie, obserwowały tylko na niebie drogę mleczną, która kojarzyła im się z drzewem świata i według tego drzewa świata, według drogi mlecznej określali swoje położenie na ziemi. Dawne religie ludów indoeuropejskich z braku pisanych ksiąg posługiwały się dla zapisów właśnie mitów nieba. Widząc co noc gwiaździste niebo, nasi przodkowie snuli opowieści o bogach, o bohaterach, podporządkowywali temu, co widzieli nad swymi głowami. Gwiazdozbiory stawały się bóstwami, a jak już mówiłam, droga, droga mleczna stała się kosmicznym drzewem dla Słowian. Wschodzenie gwiazd tuż z wschodem lub zachodem słońca dzieliło rok na sakralne epoki. Różnica między astrologią słowiańską a babilońsko-grecką polegała na tym, że układem odniesienia właśnie była ekliptyka, czyli roczna droga Słońca i planet na tle gwiazd.
Znakomity grecki astronom Ptolemeusz, konstruując swój matematyczny system świata, przyjął, że Ziemia jest usytuowana w środku wszechświata. Jego traktat, znany w średniowieczu pod tytułem Almagest, zawiera opis różnych konstelacji gwiazd, jak na przykład Wielkiej Niedźwiedzicy. Do dziś korzystamy z tego dzieła, opisując wygląd nocnego nieba. Przez setki lat system Ptolemeusza wydawał się niepodważalny, a co najważniejsze, stanowił zasadniczy element wizji rzeczywistego świata. System ten miał podstawowe znaczenie dla teorii spadania ciał, ruchu gwiazd i chmur, a także całej teologicznej interpretacji miejsca człowieka we wszechświecie. Jednakże w szesnastym wieku odkrywcze podróże dostarczyły dowodów na to, że świat jest inny niż u Ptolemeusza. Wraz z zachwianiem się autorytetu Kościoła układ Ptolemeusza zaczął upadać. Pośmiertna publikacja w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku dzieła Mikołaja Kopernika De Revolutionibus Orbium Coelestium o obrotach sfer niebieskich doprowadziła w końcu do ostatecznego upadku dotychczas przyjmowanego systemu. Kopernik pisał: całość opasana przez Księżyc obiega wraz ze środkiem Ziemi dookoła Słońca rocznym obrotem po wielkim kręgu między resztą planet. Tak rozpoczęła się rewolucja kopernikańska, która miała potrwać niemal osiemdziesiąt lat. Miała przetrwać sto lat. sto lat. Jak głosi legenda, pierwszy egzemplarz swej książki Kopernik dostał na łożu śmierci. Miał wylew, nie mógł więc wprowadzić żadnych poprawek, ale zdążył jeszcze przed śmiercią zobaczyć książkę. Było to w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku. Pozostawił... Współcześnie człowiek podbija już kosmos. Był na Księżycu, na Marsie. Pewnie jeszcze będzie próbował opanować inne miejsca i inne mm, zdobyć informacje. Oczywiście powstają już stacje kosmiczne, są wspaniałe kosmodromy, wspaniałe satelity, rakiety i inny sprzęt, który umożliwia poznanie kosmosu. Ale człowiek nadal nie wie, jak to wszystko powstało. Jak, w jaki sposób można czerpać wiedzę o kosmosie i, i co zrobić, aby nad tym kosmosem zapanować. Świat zagadek kosmicznych nęci różnych śmiałków i my również będziemy starać się poznać, zgłębić tajemnice kosmosu. Dziękuję za uwagę.